Witam Was serdecznie i chciałbym Wam bardzo gorąco podziękować za to, co zrobiliście dla Roberta, chłopaka chorego na nowotwór, którego historię mogliście poznać dwa dni temu na naszym portalu. On skontaktował się z nami, dlatego że jego historia jest, no jak wiecie, bardzo ciężka. Poprosiliśmy go, żeby po prostu opowiedział swoją historię i tą historię, historię puściliśmy Wam, abyście mogli ją usłyszeć. Dzięki temu, dzięki Waszym udostępnieniom, dzięki Waszym reakcjom, historia została opowiedziana w całym kraju. Na tą chwilę film dotarł do miliona odbiorców. Także ta, ta historia, ta, ta opowieść dotarła do miliona odbiorców. Właśnie przed chwilą zadzwonił do mnie T V N, stacja T V N, która jest yy, też zainteresowana, bo dowiedzieli się o tym, że, że historia jest po prostu tragiczna. Też chcą pomóc, oni mają tam swoją fundację specjalną. Yy, Także może się uda uruchomić taką szybką ścieżkę dla Roberta, aby mu pomóc. Ale przede wszystkim chciałbym Wam podziękować, dlatego że to od Was zaczął się ten oddolny ruch. Jego przyjaciółka skontaktowała się z nami, my skontaktowaliśmy się z Robertem, nagrał film, ten film wyemitowaliśmy i wy go zanieśliście tak naprawdę całej Polsce. Także potwierdza się to, że w człowieku jednak jest taka wrażliwość społeczna, jednak jest taka wrażliwość na taką losową niesprawiedliwość, którą zobaczyliście w tej jego sytuacji. I bardzo Wam w tej chwili dziękuję. Mogę powiedzieć tylko tyle, że w ciągu jednego dnia, w ciągu praktycznie półtorej dnia, dzięki Waszym reakcjom i Waszym udostępnieniom, Robert otrzymał kilkanaście tysięcy złotych pomocy dzięki tym, temu filmowi. Także yy, chciał podziękować bardzo waż- za bardzo ważną jeszcze jedną rzecz, bo tu nie chodzi tylko o pieniądze. Przede wszystkim dajecie mu bardzo, bardzo duże wsparcie. Wspaniałe komentarze, które pojawiają się pod jego filmem, które motywują go do walki z nowotworem. Dzięki temu, że tak wspaniale po prostu z nim rozmawiacie, tak wspaniale po prostu dajecie mu znać o, o swoim wsparciu, on bardzo żywo i bardzo fajnie na to reaguje, bardzo się cieszy z tego, po prostu daje mu to siłę. Jeszcze raz Wam w jego imieniu bardzo serdecznie dziękuję. Naprawdę pokazuje to, że czasami samemu we własnej lokalnej społeczności można pomóc w taki sposób, że usłyszy o tym cały kraj i zainteresują się media ogólnopolskie. Dziękuję Wam jeszcze raz i trzymamy kciuki za Roberta. Robert, ja też za Ciebie trzymam kciuki, także mam nadzieję, że teraz ci więksi medialni gladiatorzy, że tak powiem, zaopiekują się Tobą i mam nadzieję, że ta pomoc będzie mogła zostać w jeszcze bardziej efektywny sposób Tobie udzielona. Dzięki piękne, hej!